Siemanko widzowie, po długiej przerwie <clears throat> widzimy się znowu na moim kanale. No, takiej dłuższa to była przerwa. A dzisiaj jesteśmy na thunderpvp.pl Tychy Uny D E pvp.pl, jakby ktoś chciał zagrać. Mam tu dziesiątą już topkę, miałem ósmą. Ale tu naprawdę ciężko teraz jest wbijać. A tak to patrzcie sobie, tu wskakuje, kto tu jest. No i widzicie, tak właśnie trzeba ich robić, bo inaczej to nimi się nie dogadasz. <clears throat> A i to jest jak coś na wersję 1.8. Więc jakby ktoś chciał, <clears throat> to może. No i nie, no ciula bijesz, nie no. Naprawdę, to jest czasami łomny. <clears throat> No i tutaj mamy armę Steve. No, więc widzowie możecie <clears throat> tutaj, widzicie, tutaj z nieogarami gram. Bo mówię, na 10 topce nie ma co grać, bo za dużo punktów się traci. No i zjadł koksa, zjadł koksa, murować, murować, zjadł koksa. Dobra, zamurował się sam. <clears throat> Kto tam ucieka? <clears throat> No, dobra, widzowie, no sorki, że tak i nagrywam to w Wigilię. Naprawdę nie wiem, czemu ja to robię. Bo będzie taki bardziej świąteczny odcinek miał być, ale tak ciężko mi zorganizować jakiś świąteczny, więc no po prostu sobie zagram w Minecrafta, bo ciężko zrobić jakiś świąteczny odcinek. No nie wiem, bym mógł zrobić jakiś świąteczny. <clears throat> A, i dajcie znać, czy chcecie daily, bo no mam te zdalne, jak każdy praktycznie. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie daily u mnie. Czy chcecie daily na kanale. <clears throat> Napiszcie. Jeżeli tak, no to po prostu możecie napisać, a ja tam. No, ja tu mam... Nie no, błęd napisałem, nie no. <clears throat> No to tak, widzowie, taki szybki może odcineczek będzie.
<clears throat> No, dobra, no to widzowie, nie wiem, zostawcie suba i łapeczkę. Jeszcze chwilę ten pogramy i napiszcie, czy chcecie Robloxa, czy Daily z Minecrafta. <clears throat> O, Daily, napiszcie w komentarzu Daily z Robloxa, czy Daily z Minecrafta. <clears throat> Bo jak z Robloxa, to nie wiem, będą różne gry. No, na Robloxie będą różne gry. <clears throat> Więc no mogą pojawić się takie gry jak Bloxburg i inne takie. Nie wiem, na przykład może się pojawić, jakieś tycoony mogą się pojawić. <clears throat> Tycoony, jeszcze coś. Dobra, ładnie. <laughs> No Jezus, widzowie. Widzicie, z takimi osobami się nie da grać. Dobra, jeżeli on mnie hitnie, to widzowie, zabijam go. <clears throat> Ogólnie tutaj mam 700 rankingu i widzowie, jeżeli chcecie z tego serwera jakiś daily albo coś, bo jest bardzo fajny, to możecie napisać w komentarzu albo po prostu na Discordzie, bo też mam serwer Discord. Dobra, idę spawna się dobrać. Nie! Jezus! Jakby mnie hitnął. Widzowie, widzowie. Bóg Thundera. Bóg, Bóg. A tak ogólnie mam tu 700, jeżeli... A, i robię gildię z widzami. Widzicie, tutaj jest nawet moja gildia. Tak, Ezysy. <clears throat> Więc możecie od 500 punktów, więc jak wbijecie, to od razu macie 500 punktów, więc mogę wam dodać. Więc no po prostu nic was to nie kosztuje. Możecie wbić na serwer, powspierać go. Fajnie się na nim gra, topki też. No. Dobra. <clears throat> No, wpisałem tutaj kod, a ty nigdzie nie uciekasz, ty zostajesz z nami. To...
Czemu uciekasz? Nie uciekaj. Dobra, widzowie, zestrzelony i teraz pozabijamy go. Zabity, widzowie. No. <clears throat> Ja tu rządzę, bo ja tutaj mam najwięcej rankingu z nich. Jakby złączyć całe ranki w ich kupę, to trochę mają więcej razem, ale są nieogarami. No. No to niech oni tam się pozabijają. <clears throat> My tutaj, widzowie, będziemy sobie stali, idziemy na spawna. I jeżeli, widzowie, naprawdę chcecie zagrać, to możecie zacząć grać. Bardzo polecam serwer. Zero cheaterów! Mogę wam to nawet udowodnić, że zero cheaterów. Zaraz pójdę i wam pokażę, że zero cheaterów. I naprawdę tutaj topka była tak łatwo wbijana. <clears throat> Pokażę wam, jak tu łatwo wbić topę. Dzium. Widzicie, tu nie ma cheaterów. Skąd by tutaj były cheaterzy, co nie? Powiecie, skąd tu byliby cheaterzy? Cheatery. Dobra. No i kto zmurował? Kto zmurował? Ja się z nim w kratkę nie będę bił. On ma przewagę koksa. Dobra, wychodzę. O kurde, ale ktoś zarąbiście to zmurował. Naprawdę. Widzowie, no tu się nie da. Naprawdę. No, <clears throat> widzicie, jaki on, widzowie, napocony na mnie? <clears throat> Jakby mnie nigdy w życiu nie widział. Dziump! Dziump! <laughs> Ha! Polizał jeszcze, nie no, widzowie. O, leci? Aj, przeżył, kurde. No to skoczę. Dlatego przeżył, okej.
A. Dobra. Chłopy najwidoczniej nie umieją chodzić. Ale to było 100 IQ. 2 versus 1 mnie gonili i z czego jeden zginął. Patrzcie, że to będzie 100 IQ akcja. Nie gadaj, prawie wykorzystał moją akcję. Nie no, czy on myśli? No GG. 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 <clears throat> No i nie wyjdziesz. No i giniesz. Jesteś tu na pewno śmierć. No nie, zamurował się, nie no. Naprawdę, tutaj nie da się grać. Nie no, uciekł. Ha, jeszcze będzie panczował teraz. Zarąbisty chłopek. Gdzie uciekasz? A cię i tak dorwę. Jakby się hubi cię wszędzie dorwę. Nawet gdzie tam by cię nie było, to tak hubi cię dorwę. No i polizał. Lecisz! June. O, polizał. <laughs> +1 tylko. Ale naprawdę tacy ludzie są słabi mega jak. Leci! Kurde, ja też. Ja chociaż watera potrafię zrobić, nie to co wy. Ale co, tamten zginął? Nie, nie zginął. A zginął, ale... O, tak, ode mnie zginął. Ale coś mi akurat wtedy hitnęło od pleców i zginąłem. Dobra widzowie, już odcinek trwa aż 11 minut. Zostawcie suba i łapeczkę, kto trwał do tego momentu. Może naprawdę napisać życzenia fajne i do zobaczenia. Życzę wam miłej Wigilii. Widzowie, przecież wiecie, jeżeli wam mój content się nie spodoba, możecie zostawić suba i w każdej chwili odsubować mój kanał, jeżeli wam się nie spodoba. A, i jeszcze możecie zostawić łapkę w górę, bo dla was to sekunda, a dla mnie to bardzo dużo. Więc jeżeli już wszystko zrobiłeś, no to co? No to elo widzowie, do następnego.